Witam, dziś wymienimy świecę. Zdejmujemy dekielek. Następnie kluczem czterdziestką torksem odkręcamy cewkę zapłonową. Dobra. Podłączamy zasilanie i wyjmujemy cewkę do góry. Następnie nam jest potrzebny klucz szesnaście do świec z taką gumką, przedłużka i kluczyk. Dobra, bierzemy nowe. Te mają już trzydzieści nalatane tysięcy. No i po kolei. Dobra, kiedy mamy już wstępnie przykręcone świece, ja ustawiam na minimalnie dwadzieścia osiem newtonów. Nakręcam. Dobra. Teraz ponownie zakładamy listwę. Patrzymy, czy nie jest tutaj gdzieś popękana. Podłączamy zasilanie.
I to przykręcamy tak szczuciem. Dobra. I to jest wszystko. Dzięki za uwagę.